Jestem właśnie u siebie w domu, gdzie będę robił nowy film o skakunie królewskim, czyli Phidippus regius. To jest jeden naprawdę z najbardziej inteligentnych pająków na świecie. Robię ten film z okazji przeprowadzania go do nowego terrarium. Małe skakuny królewskie potrzebują bardzo dużej opieki. Trzeba im dawać jeść co około 2 dni. Potrzebują mega małego pojemnika. Ten żyje właśnie w takim na razie. Będę go dzisiaj właśnie przeprowadzał do tego o wiele większego terrarium, które już jest stricte dla nadrzewnych, ponieważ skakun to jest właśnie pająk nadrzewny. Poluje on aktywnie, czyli skacze na ofiarę, nie plecie sieci łownych, czyli takich, do których wpada ofiara, tak jak na przykład polskie pająki większość. Tylko jeżeli plecie sieć, to widać tutaj, że używa jej tylko do budowy gniazda. Jest właśnie to <laughs> bardzo problematyczne, ponieważ widać też na pokrywce, że jest tutaj naprawdę dużo tej sieci i może to być problem. Na przykład tutaj już to terrarium było mniej więcej otwarte, ponieważ tutaj cała góra była poklejona i nie można było otworzyć. No i ich znakiem rozpoznawczym są chelicery. U samców szmaragdowe, u samic takie różowawe. Nie są ich to barwy, ponieważ jest wiele ich odmian. Mogą być takie jak tutaj, które pokażę mniej więcej za chwilę. W zbliżeniu mogą być czarno-białe, czyli moja odmiana, mogą być bardziej brązowe. Są to jedne z największych skakunów. Mogą mieć do 3 cm długości. Nie są największe. Największym jest Hyllus diardi. Teraz on ma bardzo słaby jad, nie może nic zrobić człowiekowi. Gryzie też naprawdę bardzo rzadko. Z kolei jest tak mega ciekawski. W internecie jest dużo klipów, że na przykład on sobie macha przednimi odnóżami, jakby dosłownie tańczył. No chodź. No, widzisz, jakie fajne. O, skacze. <laughs> Ło. No, teraz akurat skakun mi przy próbie wyciągnięcia go uciekł na drugą stronę terrarium. I trzeba będzie go zdjąć i dać właśnie.
Przy okazji teraz widać je właśnie, widzę, że to jest samiec, bo widać jego przepiękne chelicery. No pokaż się do kamery. No jest trochę wstydliwy, jak widać. No, lubi, jak to skakun, skakać. No pokaż się do kamery. Teraz od tyłu akurat. Chcę tu jego chelicery nagrać. O, idzie. Teraz go będę właśnie przesadzał, tylko trzeba go zdjąć ze stołu. Ma nić asekuracyjną, którą używa, żeby nie spać. Teraz mam nadzieję, że akurat odechciało mu się skakać. Ło, i skoczył. I teraz pewnie będzie sobie robił nową kryjówkę. Może mi się jeszcze uda nagrać, jak poluje. Terrarium się zamyka i można odkładać do dalszej hodowli. Terrarium było aranżowane przeze mnie.